Dzisiejsza niedziela przynosi nam kolejną przypowieść Pana Jezusa, tym razem o ziarnie i o chwaście. Wiemy doskonale, że chwast jest tą rzeczywistością, którą chcemy usunąć z danego zasiewu czy ogrodu, by nie przeszkadzał rosnąć danej roślinie. Natomiast w przypowieści tym symbolem chwastu są synowie złego, a więc ci, którzy odrzucili Jezusa Chrystusa, którzy odrzucili Słowo Boże. Każdy z nas jest tą glebą, na którą to glebę spada Słowo Boże. Od nas zależy, w jaki sposób wydajemy i wydamy plon. A równocześnie chcemy zastanowić się, jakimi jesteśmy siewcami, bo przecież z naszego serca pochodzi i dobro, i zło. A zatem podejmijmy wysiłek, by nasze serca były miejscem wzrostu Bożego Słowa, by owocować.